Dziś program nie bez przyczyny rozpoczynamy właśnie wśród wspaniałej sztuki. Te dzieła, które nas otaczają, to efekt pracy grupy Crack Art. Przeróżne techniki, style, tematy inspirowane i rozświetlone blaskiem słońca Kalifornii. To artyści, którzy ponad 40 lat temu połączyli siły, by wspierać polską sztukę za oceanem. Teraz ich pracę można oglądać również nad Wisłą. O tym więcej za chwilę. Przemysław Toczek, witam i zapraszam na weekendowe wydanie Polonii 24. Najpierw jednak czas na przegląd najważniejszych wydarzeń z całego tygodnia. W Łazienkach Królewskich w Warszawie nagrody Ambasador Polskiej Historii. To wyróżnienie przyznawane jest osobom i instytucjom spoza Polski, które swoimi działaniami promują i pielęgnują dzieje naszego kraju.
Musimy naszą historię opowiadać światu, bo nikt inny za nas tego lepiej nie zrobi.
Odznaczenia trafiły do 4 osób i 2 organizacji. Wśród wyróżnionych Grzegorz Tymiński, społecznik i założyciel Stowarzyszenia Pamięć.
Staramy się docierać do polonijnych szkół, które są w Ameryce, w aglomeracji nowojorskiej. Tam prowadzimy różnego typu zajęcia.
Konkurs Ambasador Polskiej Historii jest kontynuacją przyznawanej w latach 2015-2022 nagrody Świadek Historii dla osób i organizacji spoza Polski. Po owocach ich poznacie to inicjatywa, której ideą jest uczynienie jabłoni symbolem pamięci o wszystkich Polakach ratujących Żydów. Do akcji przyłączył się prezydent Andrzej Duda wraz z małżonką, którzy posadzili drzewko w ogrodzie Pałacu Prezydenckiego.
Jest takim wymownym symbolem nie tylko trwania, ale przede wszystkim jest symbolem rozwoju. Jest symbolem tego, że ona rośnie, ona daje jabłka. Te owoce w jakimś sensie są również tym plonem życia tych ludzi, którzy ratowali swoich bliźnich w czasie okupacji niemieckiej.
Akcja nawiązuje do zainteresowań błogosławionego Józefa Ulmy, który pasjonował się sadownictwem i prowadził szczepienia drzew jabłoni. Rodzina Ulmów wraz z dziećmi została beatyfikowana w zeszłym miesiącu. Był duchowym przywódcą Solidarności i obrońcą ludzi pracy. 39 lat temu funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa porwali, a następnie bestialsko zamordowali księdza Jerzego Popiełuszkę.
Ksiądz Jerzy był wielkim apostołem prawdy.
W czasach, kiedy ta prawda była zwalczana, a to oznaczało być z prześladowanymi, z upokorzonymi.
To, co my przeżyliśmy 39 lat temu, jest cały czas świeża rana. Także
Trudno o tym zapomnieć, trzeba przypominać.
nie zapomni się nigdy.
Pamięć o nim pozostała w sercach rodaków, a jego męczeńska śmierć stała się symbolem walki o wolność oraz oporu wobec komunistycznego terroru. Na koniec coś dla miłośników sztuki i literatury. Na scenie Polskiego Ośrodka Społeczno-Kulturalnego w Londynie zaprezentowano wyjątkowy kabaret. Tuwim wspaniały i niepoprawny. To obraz współczesnego świata widziany oczami wielkiego poety.
Takiego Tuwima, jakiego pokazaliśmy, większość ludzi nie zna. To był Tuwim no, różny i inny.
Gdyby tak pani zabiła przewrotną w sobie kobietę.
Spektakl upamiętnił 70. rocznicę śmierci artysty. Czas na sztukę przez duże S, czyli grupę Crack Art Polski, artystyczny głos wprost z Ameryki. Moimi i Państwa gośćmi są więc inicjator, współzałożyciel grupy Andrzej Kolo-Kołodziej. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Oraz wybitny znawca polskiej sztuki emigracyjnej, kurator wystawy z Kalifornii do Polski, pan Jan Wiktor Sienkiewicz. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Nim jednak przejdziemy do samej rozmowy, zobaczmy, jak prezentują się prace artystów właśnie tu, czyli w Galerii Fundacji imienia Bolesława Biegasa.
To są naprawdę różni artyści, wielobarwni, wielowątkowi, ale mający różne serca, ale to serce bije jednym tętnem, czyli miłością do sztuki, pasji i do drugiego człowieka.
Ich ideą jest przede wszystkim pokazanie siły i świeżości polskiego malarstwa, polskiej twórczości, która to też świeżość jest wzmacniana tym fenomenem miejsca, którym jest Kalifornia.
Czas w takim razie, panowie, na meritum tego, dlaczego się tutaj spotkaliśmy. Panie Andrzeju, co jest głównym przesłaniem tych prac, które dziś możemy obserwować w stolicy naszego pięknego kraju?
Przesłaniem jest właściwie pokazanie naszej twórczości, która powstała w Kalifornii, w Polsce dla rodaków, gdyż przez 40 lat działalności grupy nigdy nie wystawialiśmy w Polsce i zupełny przypadek spowodował, że tutaj jesteśmy. Pierwszą wystawą w Polsce to była 3 lata temu w okresie epidemii wystawa w Arce w Muzeum Kazimierza Pułaskiego, która osiągnęła duży sukces i właściwie otworzyła nam drzwi do innych galerii. I właściwie nawet w Arce byśmy nie wystawiali, gdyby nie kontakt z profesorem, którego spotkaliśmy w Los Angeles, kiedy przyjechał z odczytem na temat polskiej sztuki imigracyjnej i po odczycie jeden z kolegów zaprosił profesora do naszej galerii, w której wisiały nasze obrazy. I profesor wyraził ogromne zdziwienie, że w tak małej Polonii kalifornijskiej istnieje tak aktywna grupa, której poziom artystyczny jest taki sam jak artystów amerykańskich.
I rzeczywiście w galerii, w której Państwo wystawiają jako Crack Art Group, w galerii takiej permanentnej, zobaczyłem obrazy, które rzeczywiście, jak mówi Andrzej, mnie zachwyciły i nie miałem wątpliwości, że zdarza się bardzo dobra okazja, żeby tę pracę pokazać, gdyż to był rok 2018, a więc stulecie niepodległości i wówczas bardzo szybko razem z Konsulatem Rzeczypospolitej Polskiej żeśmy zespolili siły, żeby w listopadzie 2018 roku zorganizować naprawdę w najlepszym miejscu, to chcę podkreślić, w Los Angeles, w Bergamot Station, wielką prezentację Crack Art Group. Te prace zadziałały w sposób, bym powiedział, takim wręcz reklamujący tę grupę na polu międzynarodowym amerykańskim i stały się powodem do tego, żeby również Gród Polski, czyli polskie instytucje dostrzegły tęże wystawę.
Dzisiaj grupa to jest 7 osób. Sięgnijmy więc do tych korzeni i do źródła. Panie Andrzeju, jak to było? Dlaczego uznaliście kiedyś, że warto działać w takiej grupie, że warto czasem się spotkać, połączyć siły i przedstawić światu wasz artystyczny punkt widzenia?
Tak szczerze mówiąc, to nikt z nas, ja szczególnie, nawet nie myślałem o założeniu jakiejś grupy, ponieważ nie znałem artystów polskich. Natomiast wystawiałem w Muzeum Okręgowym w Los Angeles, potężna wystawa, i na wernisażu spotkałem dwóch artystów polskich, młodych, bardzo energicznych oraz jedną artystkę. Wymieniliśmy kontakty i później spotykaliśmy się u nas w pracowniach, w kawiarniach hollywoodzkich, nawet na plaży.
No i z tego wyniknął taki pomysł, żeby założyć grupę. Z tym, że koledzy stwierdzili, że oni nie chcą do grupy należeć, ponieważ grupy nie są modne oraz że nie mamy galerii. Wystawienie w Los Angeles jest nieprawdopodobnie trudne. Zebrałem pracę tych artystów, zdjęcia, zrobiłem sobie portfolio i tak chodziłem od jednej galerii do drugiej i wszędzie mi mówiono: piękne prace, tylko 2 do 3 lat czekania. I ja chodziłem do następnej.
Czyli duża konkurencja.
No, Los Angeles ma 12 milionów mieszkańców, dziesiątki galerii. No ale w każdym razie pewnego dnia przyszedłem do galerii w West Hollywood, pokazałem pracę i już czekałem, że mnie poprosi, żeby przyjść za 3 lata, a właściciel popatrzył w kalendarzyk i mówi: 5 maja macie wernisaż. I ja uradowany przybiegłem do kolegów i mówię, że mamy galerię, możemy wystawić jako grupa. Oni mówią: tak, ale nie mamy nazwy grupy. No i okazało się, że wszyscy byliśmy z Krakowa. No to wybór był jasny.
Czyli wątpliwości zniknęły. <laughs>
Zniknęły. I wystawiliśmy pierwszy raz i przyszło dużo osób, nawet sprzedaliśmy kilka prac i tak się zaczęło. Ale właściwie ideą to była ta wspólna jakaś towarzyska znajomość i wymiana myśli artystycznych, a nie tworzenie jakichś nowych stylów w sztuce.
No ale to też była taka artystyczna burza mózgów. Pół żartem, pół serio zapytam, no bo wspomina Pan o Hollywood, Los Angeles, o Kalifornii. Czy gdybyście spotkali się na przykład w Nowym Jorku albo Chicago, po drugiej stronie Stanów Zjednoczonych, bez tego pięknego słońca i tej atmosfery, tego ogromu artystycznego, który znajduje się właśnie w tamtych południowych okolicach, to byłoby to samo?
No byłoby trudniej, trudniej, bo Kalifornia stwarza specyficzne warunki, a szczególnie dla malarzy koloryt powietrza jest nieco inny niż na północy Stanów Zjednoczonych. I co też się nam udziela bardzo w twórczości. Ale przypuszczam, że w innych miastach też byśmy mogli działać.
Ale być może te prace miałyby nieco inny charakter. Panie profesorze, w czym tkwi największa siła polskich artystów za granicą?
To najpierw chciałbym powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, która jest charakterystyczna i może być właśnie szczególnie w Krak Art Group. To jest dzisiaj grupa artystyczna, która łączy wiele stylistyk, Wielu artystów, 7 artystów, ale każdy jest inny, niemniej jednak grupa jest spójna. Ci artyści w ogóle siebie lubią. Oni naprawdę spotykają się towarzysko, bo tworzą bardzo zgraną grupę przyjaciół. To jest tajemnica, ja uważam, dlatego że każdy z nich, mamy przecież absolwentów Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, we Wrocławiu, w Warszawie, w Poznaniu i w Gdańsku, łącznie z rzeźbiarzem Tomaszem Misztalem, prawda? Więc wiele doświadczeń, wielu mistrzów, wiele tradycji. Te środowiska przecież są różne. Natomiast w tym nowym środowisku w Los Angeles znaleźli ci wszyscy artyści ten jeden wspólny mianownik. Na pewno ta nowa sytuacja, bym powiedział, klimatyczna, która kreuje zupełnie nowe postrzeganie rzeczywistości poprzez nowe światło, prawda, jaśniejszą atmosferę, prawda, wilgotność powietrza, to nie ulega wątpliwości, to jest malarstwo niezwykle radosne, chociaż, jak powiedziałem, te stylistyki są różne.
Faktycznie, grupa Crack Art to już 40 lat historii, jej początki sięgają lat 80., ale to nie tylko oczywiście fascynujące obrazy, ale także rzeźba.
Nasza twórczość jest jednak polska, jest zakorzeniona w Polsce, że bycie poza Polską i inna kultura, inny kontekst kulturalny wywarły na mnie olbrzymi wpływ. Czuję się otoczony świetną twórczą energią, że jednak nawzajem siebie dopingujemy, inspirujemy, wystawiamy się razem. Także jest to niezwykle ważne na obczyźnie. To po prostu ludzka zwykła przyjaźń, która łączy nas w tej grupie. No i oczywiście mówimy tym samym językiem, nie tylko językiem polskim, ale językiem sztuki. Jako rzeźbiarz jestem zakorzeniony w figurze, bo bazą do rzeźbienia jest jednak odniesienie do człowieka. Człowiek jest główną inspiracją, głównym tematem. No po prostu ten pejzaż ludzki jest dla mnie fascynujący i nie odchodzę od tego.
Czy w tej sztuce grupy Crack Art nadal czuć tęsknotę? Czy ona w ogóle się pojawiała na przestrzeni tych wszystkich lat, ta tęsknota za ojczyzną?
To są artyści głęboko wpisani w tę rzeczywistość międzynarodową, w wieloetniczną, w ten pejzaż sztuki amerykańskiej. Eksplodują właściwie tym swoim koloryzmem, siłą, witalnością, ekspresją. Te prace są mocno witalne. Nie ma tutaj martyrologii. Są owszem elementy, zresztą wspominałem u jednego z twórców, które są bardziej, bym powiedział, takie refleksyjne, odnoszące się do pewnych takich związków z Bardziej nawet osobistych z ojczyzną. Nie jest to sztuka, która by zamykała się we własnym getcie. I to jest najważniejsze, dlatego że to są twórcy otwarci na artystów miejscowych, na młode pokolenia i również twórcy, którzy nie są zazdrośni o młodych artystów z Polski, co chciałbym podkreślić, naprawdę są ambasadorami, powiedział piewcami tego polskiego środowiska, które może się ciągle rozwijać i rozwija.
Oczywiście Wasze prace od kilku lat regularnie można zobaczyć nad Wisłą. Prezentujecie je między innymi w Warce, w Muzeum imienia Kazimierza Pułaskiego.
Dla nas jest to ogromny zaszczyt, ale też powiemy, są to wielkie emocje, ponieważ czekaliśmy na wystawę 3 lata.
W jakim stopniu polscy twórcy za oceanem są rozpoznawalni? Tak jak powiedzieliśmy, za oceanem całkiem nieźle, ale tutaj nad Wisłą, czy możemy coś zrobić, żeby było inaczej, żebyśmy naprawdę dobrze ich poznali, żeby oni byli promowani?
Za oceanem polscy artyści byli znani, są znani i ci, którzy byli znani w Stanach Zjednoczonych, a powrócili do Polski, bo to właściwie też chcę dopowiedzieć, funkcjonują również w tej rzeczywistości najnowszej. Takim przykładem artysty może być Rafał Olbiński, święcił triumfy w Stanach Zjednoczonych, dzisiaj świetnie wystawia, jest obecny na polskim rynku i zaczyna funkcjonować w sztuce polskiej XX-XXI roku wieku. Co powinniśmy zrobić? Naszym zadaniem już od 30 lat, od upadku muru berlińskiego, mówię o środowiskach akademickich, ale też odpowiedzialnie o sobie, bo prowadzę Katedrę Historii Sztuki XX-XXI wieku w Europie Środkowej na emigracji. A to znaczy, że badam tę twórczość, która po 1945 roku była w Polsce zapomniana i wielokrotnie świadomie odrzucona. Zapomniano o niej metodycznie, nie wspominano o polskich twórcach, którzy pozostali po 1945 roku w krajach europejskich i pozaeuropejskich, wnieśli wielki wkład w budowę kultury artystycznej krajów osiedlenia, są wielokrotnie tam znani, czy to będzie sztuka brytyjska, francuska, ale również amerykańska. Natomiast naszym zadaniem na dzisiaj jest rozpoznany ten wielki tener, przywrócić tę grupę artystów. Ta lista obejmuje ponad 200-300 wielkich twórców, nie mówię o innych mistrzach, prawda, w rzemiośle artystycznym, w architekturze i tak dalej. Przywrócenie plastyków, artystów plastyków do dziejów sztuki polskiej XX-XXI wieku. I tu chcę podkreślić, dzieje sztuki polskiej XX-XXI wieku to jest dorobek artystyczny, który powstał w Polsce po 1945 roku pomiędzy Odrą Inysą a Bugiem. I wszystko to, cały dorobek plastyczny, który powstał z rąk polskich twórców w krajach europejskich, pozaeuropejskich, połączenie tych dwóch dorobków w jeden dorobek, w jeden obraz da nam dopiero prawdziwy korpus sztuki polskiej XX-XXI wieku i na to czekamy. Ja liczę jako stary profesor, że to się wydarzy za mojego życia.
Dużo pracy więc przed Wami. Na koniec jeszcze jedno pytanie, Panie Andrzeju, o Wasze najbliższe artystyczne plany.
Jako że przypadek stworzył, że w ogóle w Polsce wystawiamy po tylu latach, to chcemy w dalszym ciągu prezentować swój dorobek i swoją twórczość w kraju rodzinnym. I następną wystawą będzie udział w dużej wystawie z okazji 600-lecia Łodzi w Muzeum Fabryki i Manufakturze. Także i po tym mamy plany następne, ale chwilowo to jeszcze nie chcemy o tym mówić.
Na razie ich nie zdradzamy, z niecierpliwością czekamy. Dziękuję Panowie bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę i pozostając w otoczeniu tej wspaniałej sztuki żegnam się, zapraszając jednocześnie na kolejne wydanie weekendowe Polonii 24 w imieniu Marcina Czapskiego. Do zobaczenia.